Jesteś kolorem, którego nie umiem nazwać. Przyciąga mnie w twoją stronę, coś to nie grawitacja. Gdy jadę do ciebie, nie patrzę na światła, bo z tobą cały ten świat to nasza loża prywatna.
To już dzisiaj, przyjaciele, tak jest! Dzisiaj godzina dwudziesta zero zero, czyli już zaraz wbijajcie wszyscy na kanał Palion i mam nadzieję, że wbijecie na piosenkę. dwudziesta zero zero, piosenka z Mają i Maja ma w ogóle urodziny, więc napiszcie jej tam wszystkiego najlepszego w komentarzu, zróbcie spam i widzimy się o dwudziestej. Ale moi drodzy, dzisiaj staniemy się sześć siedem Kidem, six seven Kid, moi drodzy, w Robloxie, w Steal a Brainrot. Tak jest, moi drodzy, będziemy trollować Leona, a potem innych graczy tąże postacią, więc musimy najpierw wpisać sześć siedem Kid i mam nadzieję, że cokolwiek będzie, uwaga. No, jest, jest, cokolwiek jest do kupienia, więc mamy, mamy, zobaczymy tylko jak to wygląda, bo musimy całego skina, wow! Ej, fajne! Dobra, od razu dodajmy do koszyka, moi drodzy. Wszystko zakupimy i stworzymy naszego pięknego skina. Pamiętajcie, że dzisiaj o godzinie dwudziestej zero zero na kanał Palion wszyscy musicie wbić, ale wszyscy i napiszcie pod piosenką wszystkiego najlepszego dla Mai, moi drodzy. Ma teraz dzisiaj dwudzieste pierwsze urodziny, także mega jej się miło zrobi, jak zaspamicie w komentarzach wszystkiego najlepszego e, Maja i że fajnie wyszło w teledysku i wbijajcie oczywiście słuchać kolory, bo to jest pierwsza piosenka z płyty i wychodzi płyta, będziecie mogli już zamawiać. Tak jest, dobra, <clears throat> lecimy dalej. sześć siedem Kid, zobaczymy, czy jest coś więcej, jakieś ciało, ale ciało, no nie wiem, czy będzie jakieś ciało do tego, tak szczerze. To może być już raczej cięższe do znalezienia. No to po prostu będziemy musieli napisać jakiś mm, czarny black cos, costume. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. A, mam nadzieję, że będzie. O, jest jakiś, jest jakiś. Tylko pytanie. Wow, jaki ten jest mroczny. No nie wiem, jak to będzie wyglądać. Wiecie co, ja kupię tą głowę, ale tylko po to, żeby po prostu już do tej głowy wszystko dopasować, bo ta głowa jest najważniejsza ze wszystkiego. Bierzemy awatar, bierzemy awatar, e, odklikujemy moją głowę, cyk, cyk i dajemy głowę sześć siedem. Zobaczmy, jak to wygląda. Zobaczmy, jak wygląda sześć siedem, uwaga. No, jest, jest, jest sześć siedem, tylko będzie trzeba twarz jeszcze ogarnąć elegancko, no i kolor będzie trzeba dać czarny. No ale dobra, na razie to zostawmy. Możemy sobie już ciało, w sensie odcień skóry dać sobie yy, najbardziej czarny jak się da, pyk. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dajmy od razu, żebyśmy byli wyż, wyżsi, może najwyżsi jak, jak się da. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać, uwaga. No, patrzcie, już ta twarz wygląda dobrze. Teraz już nie widać mojej głowy, jest idealnie. No to lecimy dalej w rynek i wpisujemy e, teraz ten black costume, czyli kostium czarny. I zobaczmy, jaki możemy być. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. No to raczej nie będzie pasować, ale chcę po prostu zerknąć, czy jakkolwiek to się dopasuje do tego. Uwaga.
O kurde. Ej, no jest mocno. To wszystko będzie pasować zaraz. To wszystko będzie pasować, eleganckie to jest. Dobra, black costume, zobaczymy, jak będzie jeszcze inne. Czekaj, coś takiego może bardziej strasznego. E, scary, jeszcze damy straszne, żeby było. No i zobaczmy, zobaczmy, co my tu mamy. No jest krzyk, ale krzyku nie chcemy. Idealne na Halloween, moi drodzy, to są rzeczy. No ale to na Halloween będziemy korzystać z tego. Eee, może to? Straszny szkielet, ty. Jakby ten straszny szkielet wstawić do niego, czy to będzie, to będzie mega straszne. Dobra, sprawdźmy. Sprawdźmy, jak ten straszny szkielet będzie pasować. To trochę kosztuje, ale mam nadzieję, że będzie warto. Tylko ta głowa szkieleta. Mm-mm. Nie może być, nie może być tej głowy szkieleta. Dobra? Jest. No, nie pasuje. No niestety, ale nie pasuje mi ten szkielecik. Ale to, a ciemna istota? O, istota brzmi mocno. O kurde! Jak to wygląda? Dobra, jak to będzie pasować, to będzie genialne. To będzie genialne, jeżeli to będzie pasować. Ej, dobra, to jest mocne. To jest mocne. Tylko nie wiem... Zobaczmy, no ta czarna istota chyba najlepiej na razie. Je, patrzcie, jak to z tyłu wygląda. To tak pasuje. A to pustka? To jest takie dzi... O kurde, co to jest? Ej, to może być dobre. Tylko zobaczymy, czy głowa się dopasuje. Ale jak się nie... Ciemna istota jest najlepsza, mi się wydaje. No... Ciemna istota to idealnie głowa się dopasowała. No, czyli kupujemy jeszcze ciemną istotę. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Uwaga, kupiliśmy, chyba kupiliśmy. Bierzemy awatar i dostosowujemy to, żeby, patrzcie, to wam powiększę, żeby to było troszkę większe. Elegancko! I dodajemy jeszcze to. Kurde, ale ta głowa tylko. Mm. Mogę do tego dodać tą głowę? Mogę, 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 mogę. Ale będzie te, te oczy białe będą w środku. No ale niech będzie, niech będzie, moi drodzy. Ma to być straszne, ma podwójne oczy. Będzie strasznie, będzie strasznie, jesteśmy wysocy. Dobra, wbijamy do Leona, do Steal a Brainrot, zobaczymy, co tam słychać u niego i podejdziemy. Ciekawe, czy się przestraszy, bo wygląda to przerażająco. Moi drodzy, wbijajcie na mojego TikToka i nagrywajcie pod dźwięk kolory, ponieważ będę reagował na te TikToki, także śpieszcie się. Dobra, moi drodzy, jestem w grze, a ze mną w grze jest i Leon, i Bolo. Nie wiedziałem, że Leon gra z Bolowskim, moi drodzy, więc będę mógł ich trollować elegancko. Teraz tak powoli będę szedł sobie, tak powolutku, powolutku będę szedł i pamiętam, no widzowie, a patrzcie, jak tu subskrypcje lecą z kanału Palion, widzowie, subskrybujcie kanał Palion, bo tam wbijamy dwa miliony, więc wbijajcie wszyscy i subskrybujcie. Ja idę tak powoli i tak sobie zobaczą mnie pewnie i powiedzą, co to jest, widzowie, sześć, siedem kit, oni się biją nawzajem.
Przestań, jest mi tak robić, głupy.
Kurde.
Ty głupku.
Przestań.
Ej!
Przestań!
Ej, co to?
Przestań mi to!
Co to jest? To nie ja, to nie ja!
Nie boli mnie, byłeku.
No ale to nie ja, głupku.
Daj no ty mi ukradniesz, no.
Chowaj bazę.
Czekaj.
Ej,
Oni mnie nie
Dobra.
właśnie, oddawaj Brainrota.
zauważyli, oni mnie nie zauważyli,
Ej, dawaj Brainrota.
Wypadł stąd!
widzieliście to?
Oni mnie nie zauważyli.
Ty głupku. Dobra, masz przewalone w takim razie.
Ty, przewalone to ty będziesz miał zaraz, kurde. Ej, co jest? Ty, no zostaw mnie.
Patrz, patrz, Bolo, dobra, dobra,
Zostaw. Ej,
No
dobra.
co to jest?
chodź tu! Co?
Ej, patrz, Brainrot.
Kto?
Ej, gdzie on jest?
Jaki brainrot?
Jakiś nowy, nie wiem.
Nie wiem.
Patrz, jak się skitrałem.
Ej, czekaj, jakiś...
Ale jak wygląda? Jak wygląda?
Ej, ten! Jakiś pająk, Spiderman.
A jak zniknąłem, nie zauważył
Taki... U
Gdzie on jest?
mnie!
góry, u góry jest.
Nie zauważył mnie.
Nie ma u góry tego.
Nie zauważył mnie.
Ej, ej, był tu! Gdzie ty poszedłeś?
No tu jestem.
Ja nie mogę.
No nie ma tu Brainrot, był taki fajny, jakiś taki paję, pajęczek taki.
Dobra, Bolo, ty masz jakieś omamy, chodź tu.
Nie, nie, nie. Dobra, ej, czekaj, maszyna. dziesięć minut, dobra.
Dobra, ja to robię, widzowie. Ukradnę Bolowi Brainrota.
Ja nie mogę.
<laughs>
Ej, co ty robisz?
Będzie O P.
Przestań. Nie, no, zostaw mnie.
Będziemy tak się bawić, Bolo, no śmiesznie jest.
Chodź.
No przestań mi tak robić, no.
Dobra, Leonowi kiedyś się otwiera baza, Leonowi kiedyś.
Pere, pepe.
Patrzcie, jakie oni mają brainroty w ogóle!
Masz, Bolo!
Jakie drogie!
Ja nie mogę.
Dobra, ja im to muszę ukraść,
Patrz,
Dobra.
ja im to muszę ukraść.
potańczysz sobie.
Ja im to kradnę, ja im to kradnę normalnie, ty.
Przestań.
No ale o co ci chodzi? Przecież to tylko normalna gra.
Dobra, ja muszę brainroty zdobywać, daj mi zdobyć, proszę cię.
Ale ty masz taką fajną Saturnitę, Bolo, ja bym ją pożyczył.
Nie, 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 ona jest moja, błagam. Nie zabieraj mi Saturnity, ona jest moja. Dobra, szybko. Kurde, nie. No, Leon, przestań mi tak robić!
Chodź, kradnę, porywam Bola, porywam Bola, porywam Bola.
Przecież ja jestem przy swojej bazie, o co ci chodzi?
Leon! E, co to? Ej.
Porywam, porywałem Bola.
Ej, to ten pająk! Pająk mnie popluł!
Gdzie, gdzie jesteś?
Pająk, pomóż!
Jaki pająk, co on gada, to jest
Pomóż mi za bazą moją!
Ej, widzę!
Za bazą, szybko!
sześcienki.
Bolo, co to było? Ej, widziałem!
Co to jest?
<laughs> Ale uciekłem, ale uciekłem, ale uciekłem.
Ała, ała!
Ej, tam jest jakaś wieżyczka! E, dobra, jest moja Saturnita, ja nie mogę, ktoś mnie prawie ukradł, co za bulek!
Widzę, widzę.
Ej, zostaw to, nie, nie, nie,
Pożycz, Bolo.
A Bolo zostało dla znajomych otwarte.
nie! Ty, kropku!
Ała!
Mam szansę, mam szansę, on nie...
No, to jest moje, nie twoje, o kurde, o kurde, co my tu mamy?
On nie ma otwartych dla znajomych.
Ej, zostaw!
O, ja cię nie mogę, nie, nie. Ej, dobra, uciekaj, chłopie, tu chodzi jakiś ten pająk.
Patrz to, patrz to.
No nie chodzi, ty głupi jesteś.
No chodzi, chodzi.
Patrz to.
Patrz, jestem niewidzialny.
Czekaj.
O, już nie.
Ej, co to jest, co to jest tak? Pająk ci zabrał! Ej, do bazy pająka?
Ej!
Ej, jestem w bazie pająka.
Ej!
Co jest? Ej, mam to... Ale jestem zablokowany, jestem gościem!
Ej, o, zabierz to!
Ej, on tam chodzi, patrz!
Nie mogę, nie mogę.
Ej, no zabrał mi Saturnitę!
Ej, Leon. Nie, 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 nie. Odwróć się, odwróć się, odwróć się, patrz.
Nie, teraz kradnę, on nie wie, że on ma inne
Czekaj, gdzie?
Mm, nie wiem.
Saturnity.
Ej!
Nie.
Ej, ej, no. O,
Ale mnie
Ja nie
co za
wywalił.
mogę.
głupek. Dobra, idę zablokować bazę.
Ale mnie
No
Dobra, ja
wywalił, ale mnie wywalił.
nie, moja
Lioneli tak strzelić.
O, będą teraz przerażeni, moi drodzy.
Saturnita.
A ja mi próbuję ukraść, co za cwaniak.
Ej, no wkurza mnie, co to, ta postać jest straszna, Bolo, czemu ty ją zaprosiłeś na serwer?
Nie wiem, chciałem zabrać mu tą Saturnitę, ale się nie dało.
Ale go wymyliłem. To jest idealne, to jest idealne.
Gdzie jest moja... Gdzie jest moja Saturnita? Nie, ja nie mam Saturnity mojej.
A Bolo, chwila, on zabrał twojego brainrota, nie mojego. <laughs>
Moja satulnica, no to za Bolek! Ja nie mogę.
Bo ty, Bolo, masz tylko dwa rebirfy i twoja baza się tak szybko blokuje.
Dobra, no gdzie jest ten głupi satulnica?
Ja się wcielam.
Ej, dobra, ej, tu jest ten Bolek!
Ej, walnął mi! Co
Głupi
Ej, tu
jest?
pająk!
jest! Dobra, co za głupek.
Głupi pająk, weź go zabić! Łap go!
Gonią mnie, gonią mnie, gonią mnie.
Ej, schował się, jest niewidzialny. Dobra, ja też się chowam i zaraz go mam, zaraz go mam, Bolo.
Dobra, dobra, szybko musimy od odbić naszą satulnicę, no! Ale gdzie ona jest? Gdzie ma bazę?
Poczekaj, sprawdzę, za ile temu burakowi się kończy. dziewięćdziesiąt sekund.
Gdzie ma w ogóle bazę?
Ej, ej, ktoś się, ktoś się włamał do mojej...
Czekaj.
O nie, o nie, a masz.
Nie, wywalił mi, wywalił mi.
On tu był! Bolo, gdzie on jest? Gdzie on jest? Ja go wezmę.
Wywalił mi, wywalił mi, wywalił mi.
Mm, nie widzę, nie widzę, nie widzę. No kurczę, czekaj, no też nie ma. Dobra, nie wiem. Ej, dobra, gdzie on jest? Ej, moja baza jest otwarta.
Czekaj, czekaj. Chowam się, dobra, Bolo, chodźmy do twojej bazy.
Czekaj, kurde.
Ej, ale ty masz beznadziejne brainroty, buraku.
On nie ma nic, muszę iść do Leona.
No wiem, bo mi ukradli.
Poczekam, aż pójdą do Leona, widzę, to będzie idealny moment.
Ej, dobra, czekaj, no.
To będzie idealny moment, żeby ukraść.
Dobra, Bolo, nie ma tej osoby, chodź, pobawimy się.
Nie ma go?
A masz.
Przestań! No ale przestań, błagam cię, no.
<laughs>
No nie rób mi.
Dobra, kiedy będzie...
No, ale co nie rób mi?
Oni muszą iść do Leona bazy, do Leona bazy muszą iść.
Dobra, szukamy. No co za typ. Kurde, dobra. Ej, czekaj, szukamy dalej brainrotów. Dobra, co by tu zrobić?
No.
Ja nie wiem.
Ała!
Może jakieś fajne będą. Ej.
Ej, no, ej, co jest?
Co?
Ej! Ej!
Ej, co ty robisz?
Bolo! Bolo, co ty mi zrobiłeś?
Ej, weź, wpuść mnie! Wpuść mnie, wpuść mnie.
No Bolo!
Ej, co jest? No to jest ten typ znowu, on ci kradnie brainroty.
Ała, no Bolo, nie mogę nic zrobić, bo tu jakaś wieżyczka mnie cały czas...
Ej, on ci kradnie brainroty.
Ej! Ej! No Bolo, zrób coś!
Ale dobrze ci tak. Dobrze ci tak, niech cię kradnie.
No Bolo!
E, ty bulaku.
<laughs> Ale się wkurzył! O kurde!
Za głupek!
O kurde!
Nie ma, niech cię kradnie. Ty mi też y, zrobiłeś przykrość cały czas.
O kurde.
Czemu mi nie pomogłeś? Dobra, masz przewalone, Bolo.
Nie, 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 zostaw mnie.
Będą mi próbowali też ukraść pewnie.
Zostaw mnie.
No, no już tylko jeden brainrot został. Pa, jaki wkurzony, jaki
Kurde, Bolo, ty głupku.
Ała!
Jak mogłeś mi to zrobić?
wkurzony jest.
Myślałem, że jesteśmy kolegami.
No nie chciałem. Nie stać mnie, ale ty mnie cały czas bijesz.
<laughs>
I co ja miałem zrobić?
Ej, co jest? O, ty... Był tu!
Gdzie?
Ale jak będę
Był tu!
Gdzie on jest?
trollował, ale jak będę trollował cały czas.
Był tu, był tu, był tu.
Jest tu znowu? Ja go nie widzę.
Ale jak będę trollował.
Y, ała! No nie rób mi!
A, wpadłeś do gara!
<laughs>
Proszę. Y. Ej!
Otwartą mam bazę, patrzcie, otwartą mam bazę.
Szybko, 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 szybko.
Ej, Bolo, patrz!
Mam otwartą bazę.
Bolo, patrz! Bolo, patrz!
To. Gdzie ty jesteś?
No tu, w bazie, w bazie, chodź!
<laughs>
O! Co to?
Dawaj, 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 dawaj. Ej, co jest?
Waka saturnita. Ała! No zabij mnie!
Ale to zrobiłem genialnie, ale to dwóch
Ej, co jest?
Ej, co jest?
wywaliłem naraz, dwóch wywaliłem naraz, dwóch wywaliłem
Ej, ten chłop mnie walnął znowu.
Mnie też, no nie, no prawie mu ukradłem, Bolo, a
naraz.
Jaki bulek, no nie, dobra, ja jeszcze nie lubię.
masz! Ej, ktoś mi kradnie!
A! Wywalili mi.
Ej, kto kradnie, kto kradnie? Kto kradnie mnie?
Ej, co jest? Ktoś nie żyje. To jest ten głupek!
Gdzie, gdzie on jest, gdzie on jest?
Mam go.
O nie, wziął mnie.
Gdzie?
Mam go, ej, co jest?
Za szybko.
A masz. Nie, nie.
Ej! Ej! Bolo!
Porywam go,
Co?
Nie!
porywam go, porywam go.
Bolo, oddawaj to!
Kradnę, kradnę, kradnę ci brainrota.
Bolo! Bolo, oddawaj!
<laughs> Bolo mu ukradł brainrota!
No bo... Dobra, Bolo, masz przewalone.
Łatwo.
Bolo mu ukradł brainrota,
To co za głupek.
Ile milionów?
patrzcie na to! Bolo mu ukradł brainrota!
Nie,
Brainrot Goda mam.
Bolo mu ukradł!
nie, Bolo, pożałujesz.
Brainrot God.
Bolo mu ukradł tego brainrota, ale on nie ma nic!
Teraz mam fajny. No.
Uuu. O kurde, ale to Sterino idzie rainbowowy, widzę, patrzcie na to!
Ja nie mogę, pięć milionów.
dwadzieścia siedem tysięcy.
Ej, co to? Ej, sam brainrot chodzi, gdzie on idzie? O kurde, ej, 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 Leon, szybko! Leon, szybko!
<laughs> Zabrałem.
A co tam jest?
Dobra, mam tosterynia.
To.
Nie, nie.
Tosterynia.
Tam poszedł.
Ej, skąd on ma to sterino?
Tam poszedł teraz.
No ale ładny, ale ładny, patrzcie.
Gdzie, gdzie jest, gdzie jest?
Mityczny jeszcze dodatkowo, yo!
Do, w tej bazy.
Ale trafiło się.
Dobra. Jak to teraz ukraść?
Jak za darmo.
No nie. Ej, nie! Ty mi zabrałeś go z powrotem! Ty bloku.
Tak.
Nie, dobra.
<laughs> Bolo się nie skap nawet, nie wierzę w to.
Ty bloku głupi. Chodź tu.
<laughs>
Ej, gdzie jest ten pająk?
Bolo, nie dostaniesz go. Jaki pająk?
No a kto to jest taki?
Nie wiem, Bolo, ale już mnie wkurza ten gościu.
Dobra.
Ej, dobra. Gdzie on jest?
Ej, ej.
Co?
Nie wiem. Ej, Bolo kradnie!
Kto?
No tu! Patrz!
Tobie kradnie!
Co za głupek.
Tobie kradnie! Ej, dobra, kto to jest?
A, zablokował se bazę! Ała, o.
Ej, jak on wygląda?
Nie mogę, nie mogę.
Ej, to nie jest ten sześć siedem The Kid?
Ej, jest!
Ej, patrz!
Za, no uderz go!
Nie mogę trafić! Nie mogę go trafić!
Nie. Nie.
sześć siedem The Kid,
Lagi mam!
No Bolo, wszystko mi zabrał!
widzowie, six seven. Mam wszystko, mam wszystko!
Jaki bulak głupi!
Wszystko im zabrałem, no nie wierzę w to.
A masz.
Dobra, poczekaj, baza się moja zaraz otwiera, tak, moja się baza, widzowie, zaraz otwiera.
Aha. Losy.
Niech oni sobie coś tam, coś, coś tam sobie niech podwędzą, zobaczymy.
Ej, patrz, trzydzieści sekund tam zostało, muszę nam się ukraść tu brainroty.
Bolo, ja mam pomysł, Bolo, ja mam pomysł. Chodź, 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 chodź.
Które losy?
Chodź, otwieram bazę. Jest tu.
No.
Co za głupek.
Ej, patrz! Co za bulak? Szybko! Co to jest?
Dobra, Bolo, kradnij, Bolo, kradnij.
Nie mogę, nie mogę, jestem zamrożony! Nie da się!
Nie, nie, uderzył mnie!
Uderzyłem go! Bolo, otwieraj!
Nie da się, nie da się, nie da
Nie, nie mogę im, nie mogę im
trzynaście
się!
pozwolić na to, nie mogę im pozwolić na to.
sekund. Dobra, Bolo, ukradniemy.
piętnaście sekund, dobra. Ej, którego kradniemy? Które najlosy?
<laughs>
Ten niebieski.
Kurde, co za głupek. Dobra, Bolo. Walę, walę tą, yy, walę to, wal to.
Dawaj, dawaj, dawaj. Jest!
Kradnij, kradnij!
Brainrot Goda, Brainrot Goda biorę.
Ej, ej! Kradnij, kradnij, on mnie zabiera!
Kradnę, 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 szybko!
Kradnij! Czemu Brainrot go da tego najsłabszego, ty
Czemu to
Bolo wziął
durniu?
jest dobry Brainrot chyba, nie?
najsłabszego, Bolo wziął najsłabszego.
Ja nie mogę, błagam, jestem taki wolny. Co to ma być? Szybko! Nie, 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 pająku!
No Bolo, kradnij!
Głupi pająku, zostaw mnie, proszę!
Kurde, blisko.
Ej, ej, mam! O kurde, ja nie mogę, ej.
Ma, ma to, ma to, ale widzowie, daj mi, muszą coś mieć. Zostawię bazę otwartą na razie.
Ty.
Ja muszę ich straszyć, ja muszę ich
Ale mam.
Bolo, patrz!
straszyć.
Bolo, patrz!
Ej, ty, buleko!
No Bolo!
Ej, co jest?
Muszę ich straszyć, muszę ich straszyć.
Pojawił się znowu.
Ej, on jest... Bolo, on jest przerażający.
Ej, dobra, szybko! sześćdziesiąt milionów, dwieście milionów!
Bolo, zabieraj, Bolo, zabieraj, Bolo, zabieraj!
Biele, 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 biele.
Nie, co oni robią, co oni robią, ej.
Dawaj szybko!
Bolo, czemu ty bierzesz te beznadziejne? Ała, ej, co jest?
Mam dobrego brainrota.
Ej, nie mam brainrota!
Czemu?
<laughs>
Ja mam.
No bo mi zabrał. Co za głupek.
Nie, ej, nie trafił!
Nie, zabrał mi to, zabrał mi to, zabrał mi to! Nie, nie pozwolę im tego zabrać.
Jakie brainroty.
Nie.
Rainbowowy mam.
Ale go, ale go nie! Dobra.
Jest, jest, jest. Dobra, zamykam
Ja nie mogę.
E, Leon, wiesz, że ty nie masz brainrotów, nie?
go nimi zaraz.
No nie, no Bolo, oddaj mi jakiegoś.
Teraz Leon będzie, teraz Leon będzie kradł bolowemu, przecież to jest genialne.
Ty nie masz żadnych brainrotów, biedaku.
To jest genialne, widzowie. Nie no, sześć siedem jest genialny, patrzcie na to.
No. Dobra, gdzie jest ten... Ej, sześć siedem tu jest znowu!
Dobra, będę ich śledził teraz, będę ich denerwował.
Siema. Yy, to jest sześć siedem. Pogadamy.
<laughs> Napiszę, napiszę im siema.
Feeling your... Co to znaczy? Kto mi kradnie? Ej! Oddawaj to! No oddawaj to, głupku!
<laughs>
I zabrał mu to, zabrał mu to!
Zabrałeś!
Ej, mam, mam go!
Brainrota mi!
Mam go!
Kogo, kogo? Jest, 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 szybko.
Tego gościa! Ej, on napisał siema.
Nie.
Ej, Bolo!
Szybko, szybko!
Porywa mnie.
Proszę! Jest!
Zabiję was.
Bolo! Ej, słyszysz?
Jest! Odzyskałem. Co?
Ej, ej, patrz co on pisze.
Zabiję was. Nie! Ej, tu jest sześć siedem taki faktycznie! To
<laughs>
Bolo, szybko zamykamy go w twojej bazie.
jest on!
Patrz, mam go!
Zamykaj!
Co oni robią? Co oni robią?
Dawaj, walimy go! Ja się go boję bardzo.
I bijemy go, dawaj, i bijemy go, bijemy. A masz!
On jest taki...
Odejdź!
On jest,
Zostaw nas w spokoju!
on jest taki przerażający i straszny.
<laughs>
Ej, co jest? Mam...
Bolo, gdzie on tu gdzieś jest? Jest tu.
Mam kija w stole.
Jest tu. A masz, no nie mogę.
Ała! No walec mnie znowu.
Bolo, on gdzieś jest tu w bazie. Ej, jak on wyszedł? Ale go wystrzeliło!
Gdzie?
Jestem na bazie, jestem na bazie, widzowie.
Nie wiem.
Ja nie mogę, dobra, ej nie. Ja, ja się na to nie godzę, nie?
Ja będę stał tak, będę stał jak taki straszak, widzowie.
Czekaj.
Będę stał jak taki straszak.
Gdzie on jest znowu?
Ciekawe, czy mnie zauważą.
Masz go?
Bolo, ja już nie mam pomysłu.
Ciekawe, czy mnie zauważą.
Masz go czy nie?
No nie mam!
To...
Jest na bazie, patrz!
Tulej! O ja, jak on to...
Tu! Ale on jest straszny! Ej, dobra, Bolo, schowajmy się, ja już nie chcę tu być.
Jak on tam wszedł? <laughs> Ej, dobra, co do mojej bazy się schowamy?
Patrz, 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 patrz to, patrz to.
Ja nie mogę, ej, on jest mega straszny akurat ten, ten gościu. Nie, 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 nie lubię takich.
Bolo, ja już się boję, idę do bazy.
Ja nie lubię takich ludzi, ale ja nie mogę. Ej, gdzie on jest? Patrz, tam chodzi!
No chodzi, ja stąd idę.
Ej. Jaki on jest straszny.
<laughs>
Dzięki, Bolo, za brainrota.
Nie, nie. Jestem na samej górze, patrzcie na to, patrzcie na to.
Ej, co? Oddaj mi! Ej, on jest na dachu.
Ej, on jest u siebie w bazie!
Ej, on jest na dachu pod tam u góry.
Co za burak. Dobra,
<laughs>
Ja nie mogę, ej.
Bolo, musimy go pokonać.
Ej, dobra. Ej, chcę kupić jakiś fajny bryl. Ej,
Ej,
To lolo mi kradnę.
legendarny.
Bolo, on mi zabiera brainrota.
Patrz, mityczny.
No, co za głupek.
Ej, patrz, mitycznego zdobyłem. Kaktusa.
Nie wytrzymam.
No nie, no nie, no nie.
Ty. Trzy i pół miliona.
Ej! Co?
Co to było?
Jak mogłeś?
Ale co? Bolo?
Kto, kto mógł? Kto jak mógł? Ja...
Bolo, Bolo, ratuj!
Jesteś najgorszy!
Ja?
Zniszczę cię!
O nie.
No nie, proszę, ała, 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 Bolo, ratuj!
Nie, nie, proszę.
Jeszcze raz wejdziesz do mojej bazy i zabierzesz mi
Bolo!
Zostaw.
brainrota, pożałujesz.
Bolo, proszę!
Jak pożałujesz? Ale głupek, ej, ale co on robi? Nie, nie mogę. Ej, dobra, on mnie nie widział. On mnie nie widział. Ej.
O, nie.
O, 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 o.
Chowam się.
Ha, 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 ha.
Cudownie. Nie. Gdy, kto to mówi? To, to ten...
Bolo.
The, the Kid? To ty?
Oddaj mi Tosterinio.
Yy, dobra, a, no oddam spoko.
I wtedy nie przyjdę do ciebie w prawdziwym życiu.
Yy, dobra, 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 oddam ci go. Spoko, nie, nie mam siły. Nie ma, nie ma, nie ma znaczy tego problemu.
Bolo, co ty od, odwalasz? Co ty?
Tak jest.
Daj mi tego brainrota.
Czekaj, nie lubię, bo muszę mu go oddać, bo on jest jakiś...
Leon, nie uprzykrzaj życia! Leon, ty głupcze! Jak mogłeś?
Ła!
Nie ruszaj go, trzeba wykonywać jego rozkazy.
Przepraszam.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Już ci oddaję tego tostelinie.
Oddaj Linio Tosterinio.
Masz. Proszę, już, już, zanoszę go tobie. Zanoszę ci go. Jak to go zrobić?
Oddaj mi go.
Jak chcę go wsadzić do tego, do bazy?
Ty głupcze, ja go muszę zabrać.
A, to trzymaj go.
Oddaj mi go.
Weź go sobie zabierz, kiedy chcesz i zrób co chcesz.
Powiedz swojemu koledze Leonowi, żeby nie kombinował.
Leon, Leon, nie kombinuj, bo, bo on, on, on przyjdzie do ciebie w prawdziwym życiu.
Co? Bolo, ła, no nie bij mnie, Bolo, ja się go boję.
On przyjdzie do ciebie w prawdziwym życiu.
Dzięki, Bolo, teraz mamy sojusz.
I, ej, to mi się podoba, no to jest to spoko sprawa. Ej, to możesz tego Leona tutaj zjeść.
Ej, a ja?
Ty...
Ej, sam się jedz!
Ty lepiej odejdź, głupcze!
Tak jest, idę po
Bolo, ratuj!
Odejdź
brainroty.
Bolo!
stąd!
A, ty nie masz brainrotów, jesteś taki słaby.
No Bolo, ratuj mnie!
Nie ratuję ci, dobrze ci tak.
Leon, masz zostawić moje brainroty.
Ty mnie biłeś, to teraz od ciebie będzie.
Współpracuj ze mną i Bolem.
E, nie będę z wami współpracować, Bolo, ty też nie powinieneś.
Eee,
Co ty powiedziałeś?
e, nie,
E, nic, nic mi nie zrobisz, a?
Bolo, po czyjej stronie jesteś?
nie lub tak. I po, po stronie sześć siedem Dekida oczywiście króla mojego.
Patrz, Bolo, patrz, Bolo,
O nie.
Ty głupcze, masz przewalone!
możemy, możemy go teraz zjeść.
Ty robisz, to jest mój król! Zostaw go, Buleku!
Bolo, weź coś z nim zrób.
E, a masz.
Dobra, ja to naprawię.
E,
Nie wytrzymam.
Ty,
ała!
On się w ogóle nie słucha, Bolo.
wypadł stąd!
Twój kolega. Nie możemy mieć Bolo sojuszu. Twój kolega jest głupcem.
Nie, no, przez ciebie, przez ciebie nie mam sojuszu teraz.
Bolo, on jest straszny, zrób coś!
Dobra, nie, już nie
No i dobrze.
Wszyscy pod ścianę czarną.
gadamy, Leon.
Bolo, Bolo, patrz.
Ja już nie chcę z tobą rozmawiać.
Pod czarną ścianę w tym momencie.
Jak czarną ścianę? Gdzie jest czarna ściana?
Już idę pod czarną ścianę.
Pod czarną ścianę w tym momencie.
Dobra, gdzie to jest?
Bolo, kradnę mu prej... Ała!
Powiedziałem coś.
Gdzie jest czarna ściana? Gdzie to jest? Gdzie to jest?
Powiedziałem coś, Leon.
E, tak, już idę, ale nie mogę przejść.
Ty głupcze.
Idę do czarnej ściany już.
Wyjdź szybko.
Dobra.
Skąd?
Bolo, i Bolo, on jest straszny, nie powinniśmy się go słuchać.
Szybko pod czarną ścianę, skąd wychodzą brainroty.
Gdzie mam pójść, panie Gdzie tam?
No tu,
Tutaj.
Dobra, idę, idę, idę.
pod czarną ścianę, Bolo.
Nie będę już robił takich rzeczy.
Wszyscy.
Teraz się mnie słuchać. Wszystkie brainroty, które lecą najlepsze, idą tylko i wyłącznie do mnie. Macie pracować na moje konto!
Tak jest, panie sześć siedem Kid.
Dobra, zrobię co chcesz, zrobię co chcesz, tylko mnie wypuść, dobra.
Wszystkie najlepsze brainroty proszę mi oddać.
Daj mi.
Tak jest.
Yy, spoko, zabierz sobie, ile chcesz, ja jeszcze nie chcę cię widzieć.
A teraz...
Tak.
Bijcie się za... Jeszcze nie.
Yy, to...
Osoba, która pierwsza padnie,
My ma...
Nie, nie.
Padł.
przegrywa, a osoba, która druga padnie, wygrywa dobrego brainrota od six seven Kid.
Ej, nie. No, no kurde, nie udało mi się, no.
Przegrał.
Od te... Uwaga, poczekajcie, nie było gadki.
Dobra.
Ustawić się po dwóch stronach mapy.
Dobra, dobra.
Tak jest.
Idę, idę na koniec mapy, dobra, tutaj idzie.
trzy, dwa, jeden, zaczynamy walkę!
Dobra. Yy, walka.
Bolo!
Start!
Chodź tu. Nie, nie lubię, to ma lepsze rzeczy, no.
Kto wygra brainrota? Kto wygra?
Przedmioty, kurde.
Wygrał on.
Hej.
Runda druga. Czas start, runda druga!
Nie, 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 nie lubię.
Liczę na ciebie, Bolo.
Kurde.
Wy głupcy!
O, co jest? Ej, co to było?
Użyj nielegalnej broni. Bolo, idziesz ze mną.
O nie, no.
Leon zostaje.
Aha, Bolo przegrał. Ła!
No, idę z nim, no mówił, że z nim idę, no, zostaw mnie.
Leon zostaje.
No.
Trzy, dwa, jeden, idę.
Bolo, idziesz ze mną.
Dobra, idę z tobą. Czekaj.
Zapraszam do mojej bazy.
Gdzie, gdzie, gdzie idę, no, wchodzę do bazy.
Zabierz sobie, co zechcesz.
O kurde, naprawdę? To jest najlepszy.
Nie zapraszałem cię tutaj.
Dobra.
Ale mnie nigdzie nie ma.
Albo nie, tego chcę, tego. Mityka za, za... O, ten jest fajny, chyba najlepszy, nie?
Tego możesz sobie zabrać, dobrze, że nic lepszego.
Dzięki, dzięki, ja nie mogę.
O ty głupcze.
O nie, przepraszam, przepraszam, panie Six Seven, ja chciałem tylko brata.
O ty głupcze, nie mogę! Jeszcze raz coś zrobisz, to pożałujesz!
Ła.
Masz wyjść z serwera w tym momencie!
Dobra, wychodzę, Bolo.
Yy, ale mam brainroty.
Zostaliśmy, Bolo, we dwoje.
Yy, tak, i, i co teraz?
Zostaliśmy tylko we dwoje, Bolo.
Yy, a mogę, a mogę zostać, yy, mogę zostać samemu, proszę.
Rozumiesz to? Six Seven z Bolem. Możesz sobie grać, Bolo, ja cię opuszczę. Zerknę do ciebie tutaj później, dobrze?
Dobra, dobra, a jak ja to wchodzę?
Trzymaj się.
Dobra, trzymaj się.
Ty jesteś super, Bolo, na razie.